No, witam Was dzisiaj serdecznie. Dzisiaj akcja będzie z przesadzania miskanta i rozplenicy. Tutaj mam tego miskanta. On dopiero, widzicie, tu zaczyna wypuszczać i chcę go wziąć, przesadzić w nowe miejsce, bo tutaj to miejsce nie jest takie odpowiednie. Zresztą tu mi koty, psy mi latają i mi, jak ten miskant później wychodzi, to mi łamią i nic z niego nie mam. I chcę wziąć ten, no i tutaj mam rozplenicę, chcę ją podzielić i wziąć też, przesadzić sobie w nowe miejsce. Jeden, ten zostawię tu kawałek, a chcę jeszcze zrobić sobie dwie sadzonki, żeby przesadzić w inne miejsce. Czyli podzielę to na powiedzmy na trzy części. No i nic, trzeba przystąpić do działania. No i powiedzmy, że jest wykopana i teraz trzeba będzie przenieść na razie na taczkę. Na taczce zrobię trochę z nią porządek i trafi na świeże miejsce. No nic nie będę, dopiero już pokażę Wam, jak będę, gdzie już na tacce i będzie już uporządkowana, bo tak to nie da się rady nagrywać i cokolwiek robić. No już mam na tacce tego miskanta. No ładnie widzicie, cała bryła korzeniowa jest wykopana. I teraz z tą bryłą korzeniową trafi w swoje nowe miejsce. Oczywiście zrobimy dołek, damy obornika. Taki mam przekompostowany bydlęcy. No i niech sobie rośnie w nowym miejscu. Chociaż mnie sąsiadka prosiła, żeby jej sadzonkę dać, no to wezmę tu kawałek, ciachnę szpadlem, żeby później jej zrobić sadzonkę. A tą rozplenicę, moi drodzy, też podzielę. Także, jak mówiłem wcześniej, część zostanie tutaj w tym miejscu, bo tu akurat może sobie rosnąć i dwie części trafią w nowe miejsce. I wezmę po prostu szpadlem, przetnę na jakby powiedzieć, na trzy części. Jedna część zostanie, jedna pójdzie do doniczki, bo jedna pójdzie do doniczki, bo mam miejsce, ale jeszcze się dokładnie zastanawiam, bo to wiecie, nie sztuka jest wsadzić, sobie przesadzić, a później w złym miejscu i znowuż przesadzać. Pójdzie do doniczki, troszkę się ukorzeni, a jak przyjdzie odpowiedni moment, będę wiedział, w którym miejscu faktycznie ona ma być, czy w tym, czy w tym, czy w tym dokładnie, to będzie wsadzona. A ta część, jak ja mówię, co będzie następna z podziału, już ma miejsce też na siebie naszykowane, także że tak to widzicie wygląda. Także dzielimy dalej. Powiem Wam szczerze, że naprawdę ma przepiękny pokrój. Jak już później latem będzie ładnie się prezentowała, to Wam oczywiście pokażę, bo naprawdę ma przepiękny, taki rozłożysty pokrój. Nie jest za wysoka. Naprawdę bardzo mi się podoba ta trawa. Zobaczcie, jaki to ma system korzeniowy. Kto by, kurczę, pomyślał, że taki system korzeniowy ma. Tak głęboko i taki system korzeniowy. No teraz nie wiem, szpadlem albo czymś spróbujemy to przeciąć tak, żeby to podzielić na trzy części. Dobra, ja już pokażę po podzieleniu, bo no nie idzie tak, żeby to zrobić jedno z drugim. Także do zobaczenia za momencik. Słuchajcie, moi drodzy, powiem Wam szczerze, że oj, dało popić i popalić. Szpadlem nie szło tego zrobić, musiałem sikierą to orąbać. No mam podzielone na trzy części. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Jaki to jest system tu korzeniowy. No i tak jak mówiłem, jedna część trafi tu z powrotem, dam dobrej ziemi. Jedna pójdzie już w inne miejsce i jedna pójdzie tam do ogrodu. Także tak wyglądało moje przesadzanie i miskanta, i tej rozplenicy. No i miskant sobie rośnie w nowym swoim miejscu. Myślę, że tu będzie mu dobrze. Tutaj wsadziłem też tą jedną rozplenicę. Będzie troszeczkę osłonięty od wiatru, a zarazem jak urośnie, też będzie mi tutaj troszeczkę osłaniał. No jeszcze rzucimy sobie okiem na moje ukochane drzewka. Życzę wszystkim miłego popołudnia, miłego wieczoru w ten chłodny dzień. No ten weekend majowy nam nie spisał się, no ale no co zrobić. Taki mamy klimat. Kiedyś ktoś powiedział, sorry, taki mamy klimat. Do zobaczenia, do następnego razu.